Poczet maszeruje, Adrian maszeruje z nimi, bo ty do dzwonu, tak? A wy stoicie. A wy stoicie i patrzycie. Teraz poczet mówi tak, taka komenda jest. Bandera do stawienia klat. Tak mówi poczet, ja odpowiadam, całość, baczność, na banderę patrz, banderę podnieść. O! Pływają także osoby niewidome. Pływają ludzie, którzy jeżdżą na wózkach inwalidzkich. To jest naprawdę nieważne. Przyroda, czyli wiatr i woda, nie odróżnia koloru skóry, nie odróżnia, że ktoś jest dyrektorem, a ktoś jest robotnikiem. Nie ma to żadnego znaczenia. Jak ktoś wie, jak jedną siłę przyrody, czyli wiatr, zaprząc do pomocy i skorzystać z tego, żeby woda niosła w tym kierunku, to wszystko. Czyli tak dalej. A wiecie, co to jest? Jak to się nazywa? Co? Tak jest, kotwica. Kto ją podniesie?
<laughs>
Czterech. Pięciu. Cała grupa. No, spróbować podnieść. U, uwaga na nogi. No.
Jarek, Cidziński, dawaj.
No. No, widzicie. I, i taka właśnie kotwica powoduje to, że statek nie popłynie.
Adrian, teraz ty weź tam, a ja wezmę.
Jak się rzuci kotwicę, to statek, mimo że waży i czasami kilka ton, stoi w miejscu i się nie ruszy.
Przepraszam. Nareszcie Krystian już wszystko zasłonił, nie? No. Tam gdzie ruszaliśmy. Nie chcę, nie mogę iść. Nie przeszkadzaj tutaj. Nie, nie.
Jako komandor klubu przyjmuję was wszystkich w poczet piracików żeglarstwa śródlądowego. Każdy y, zawód ma swoją tradycję. Górnicy skaczą przez skórę, spadochroniarze muszą skoczyć ze spadochronem, a żeglarze muszą dostać pagajem po pupie.
O.
Dlatego wszyscy pupę wypinają, a ja idę i pukam. Mianuję cię piracikiem żeglarstwa śródlądowego. Pa! I ciebie też! I ciebie! Wszyscy! I ciebie mianuję! I ciebie mianuję! I ciebie też! I ciebie! I ciebie! I ciebie! Poczet sztandarowy do opuszczenia bandery, wystąp!
Dominika!
Tak, no, trzeba się do niej.
No nie trzymaj tego.
Poczet sztandarowy, wstąp!